Siemanko, dzisiaj jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj jest odcinek z kolejnej misji na tym save'ie tutaj. Czemu on jest taki gruby? Tłuszcz? No nie masz jakoś dużo. Muskulatury ile on ma? Prawie całą. Wytrzymałość też ma dosyć sporą. Wytrzymałość to ja w ogóle lubię ekspić, nie? Żeby szybko biegać. Nie wiem, czy na głównym save'ie czasem nie wyekspiłem. No ale no. Dzisiaj robimy e, napad na Caligulę. A, i pewnie się zastanawiacie, czemu dolaru nie ma w... Znaczy, no dla tych, którzy ogarniają G T A i w ogóle grali i tak dalej. E, czemu nie ma dolaru tutaj? Tutaj. Bo patrzcie, gdzie jest dolar. W chacie Mili. Także jedziemy do chaty Mili i wtedy robimy już napad. E, przydałby się jakiś pojazd. Dobra, cicho, nic nie było. E, <laughs> e, ten, no co, no jak mam tego, tego, no to przecież sobie zrespię, nie? Mam nadzieję, że nie będziecie mnie jakoś hejtować. Że ten. Set drugi, set pierwszy. Aha, dobra. Nie, set pierwszy. Rower, aha. Rower. Rower w tym, no dobra. E, rower górski, quad, pizza boy. Co bierzemy? Co możemy wziąć? Ludzie? Dobra. Energię. Eee, no to jedziemy. Jakieś bronie mam. A, i w ogóle sobie podekspiłem to. Życie i straż pożarną. Straż pożarną chyba miałem, ale życie sobie podekspiłem. A, minigana. Aha, mam takie bronie. No dobra. Teraz on nie jest jak profesjonalista, ale no. Ja wziąłem minigana, no bo do te przejmowania terenów, nie? A na tej, a na Wikipedii San Andreas sama jest taka porada, nie? To wiecie. O, witam e, Caligula, którą zaraz obrabujemy. W ogóle Salvator miał do nas wtedy y, po misji tamtej z Liberty City, miał do nas później zadzwonić. Mówił, że zadzwoni do C J'a, a nie zadzwonił. No to widzicie. O nie, mamy tek y, dziewięć dwa, dwa teki, bo mamy wyekspione. A i tak pewnie nam zmieni na S M G chyba. Z tego co pamiętam. I gaz łzawiący nam doda. Ej, a ciekawe, bo nie mam gazu, nie? Tutaj mam granaty. A ciekawe, czy jak wezmę. Eee, co to było? O nie! Poor skills. Anulowałem sobie.
A w dupie. Chociaż nie. Dobra, w sumie i tak to mogę sobie przyzwać. Hitman Skills, no. Przez przypadek sobie wziąłem Poor Skills. Weapons. E, melee, e, melee, kurde. E, rifles, e, heavy, thorn. O, jest. To jest to? No. O, i mamy dwa tysiące. Ciekawe, czy nam doda. Kurde, ej, te weapons miały ciekawe opcje, czekajcie. Się jaram w ogóle, że to mam, nie? Other dwa. Aha. Other. Sprite, kamera. Thorn. Co to jest? Co to jest? Aha. Eee, nie no. Dobra, przy okazji się trochę pobawimy tym. Eee, nie no to. Dobra. Eee, eee, weapons. Heavy, rifles. Dobra, to chyba wszystko. Bo melee to są te te. E, te bronie, nie? No. Katana i w ogóle piła. Co to jest? A, łopata chyba. Dobra. No łopatę mamy też. Dobra, jedziemy. Jedziemy do tej mili, bo się przedłuża. Jedziemy do mili. Energię. Sobie potem znowu przyzwiemy energię, jak będziemy chyba tam jechać, chyba że nie zniknie. No i patrzcie. Przez długi etap, bo to jest save, gdzie jeszcze robiliśmy powrót do domu i jestem przed misją koniec kolejki, tylko teraz te tereny. A porada taka jest ode mnie, jak macie tereny, no to na przykład nie macie pobocznych, nie? Zrobione, no to najpierw sobie zrobicie poboczne, a wtedy tereny. Naprawdę. A tak samo przed szkołą latania lepiej zrobić też poboczne, jak macie tą misję. Ale to może innym razem to zrobię odcinek, ale nie obiecuję. Dobra, wchodzimy do jej domu. Piękny dom. Kurde, co to jest za dom w ogóle? Kurde, seks loch. Kurde, lo, y, jakieś lochy. Co to, dildosy? A to są jakieś rzadkie, których nie ma, czekajcie. Bo jest ten na pewno, ten, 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 a tego chyba nie ma, tego środkowego. No go chyba nie ma. Dobra, mamy kartę. No to widzicie, mamy kartę. O!
Carl, it's me. You the man. Get back to the Four Dragons and we can get on with this thing.
See you in a minute.
Dobra. Woozie zadzwonił, nie wiedziałem, że jest taki telefon. W ogóle skąd on wie, że my wtedy tą kartę zdobyliśmy? C J do nią powiedział do zobaczenia za chwilę. Mm. Czyli oni już tego wiedzą. No w sumie nie będę zapisywał gry i w ogóle. Ale no, dobra. Zresztą nieważne, bo często jest tak, że patrzcie, że jest na przykład zobaczenia za chwilę, albo nie wiem, y, ktoś tam mówi na przykład C J, y, zaraz będę i w ogóle, ale jak się zapisuje grę, to sześć godzin później. Czyli sześć godzin czekają te osoby, do których C J idzie, a nic potem nie mówią. Ej, czemu ja tak, czemu ja nie spadłem, a on spadł? Nie wiem, jaki mam bike skill. Poczekajcie. Statystyki. Gracz. Yy, pojemność. Prowadzenie, umiejętność, jazda na motorze, no prawie połowa. W ogóle ile mamy gry? Tak, tak z ciekawości. Osiągnięcia. Postęp z Katie, misje, równo. Postępy w grze pięćdziesiąt sześć. To do dupy trochę, ale no. Dobra, jedziemy. W ogóle mamy początkowe buty. <laughs> Nie wiem, czemu to mówię, ale no mamy początkowe buty. I nie wiem, czy ja w ogóle kiedykolwiek na save'ie zmieniałem buty. Nie pamiętam. Chyba nie, ale dobra. Jedziemy. Kurde, ale prawie walnęliśmy w tamto auto. Dobra. Jadą, jadą i się jeb. Dobra. Wysiadamy. Będzie zaraz tereny i wtedy koniec kolejki dla was nagram. No. Trochę życia straciliśmy, ale słuchaj, to życie, mamy minigana. <laughs> Minigana też będę musiał sobie zostawić na koniec kolejki, nie? Na Big Smoke, bo z nim ta walka jest taka kurde trudna, nie? Dobra. Ten woźny w ogóle jest bekowy, co tam siada.
We all good? Yeah, we're good. All right. See you at the back door. What's wrong?
Mój kolega udaje tego woźnego w takiej naszej grupie na Messengerze. Podeślę mu linka do tego filmu chyba.
Loud and clear.
Dostaliśmy dziesięć.
Okay, I'm gonna get a move on.
O, jest energia. Dobra. W ogóle, patrzcie, w ogóle jak jest ten napad, to, ko-, to tego zmienia się ten. Yy, włosy. Na początkowe Cezar. Nie Cezar z nasz ziomek, tylko fryzura Cezar. W ogóle w Los Santos jest ta, ta, ten, ta rewolucja taka, że tereny, a my sobie w Las Venturas, kurde, tutaj szalejemy. Dobra, jedziemy. O, i patrzcie. Yy, widzicie? Widzicie? Dostali S M G.
Hey, I'm cool.
S M G dostał.
I'm cool, okay?
Now make your way to the staff door.
Drzwi dla personelu. W ogóle nie wiem, czemu nie mam muzyczki. No ogólnie ja mam tam tej... Sobie pobrałem dialogi i to. I kilka radii, no ale nie wiem właśnie.
Ain't seen you round here before. You new?
Yeah, I'm uh standing in for Jerry. He's ill.
Who's Jerry?
Shut up. What? <coughs> I think I got Jerry's call.
<laughs> Chyba to pewnie. To nie jest chyba ta karta Mili. Chociaż nie wiem.
Great. Next up, the backup generator.
A w ogóle mamy kastet, nie? Nie mamy wyciągnąć broni, ale mamy kastet.
Staff one level.
Także no... Ciekawe jakbyśmy wyciągnęli tą broń. Nie będę tego sprawdzał.
Late. All right, I'm in the generator room.
Okay, the ventilation grills are on the back wall. Throw the gas down one of these.
You got
Tak nawrzucamy i tak mamy tego sporo.
it. We won't know if that works until we get down there.
Yeah, well, don't worry about it. Right now we've got a schedule to stick to. Head to the security door and use Millie's swipe card.
O, teraz musimy kartę Mili.
Okay, good. I've hacked their emergency lighting protocols. I'm going to blow the charges you placed at the dam. Here goes nothing. Wow! <laughs> I didn't think that was going to work.
Pewnie nic nie widzicie, nie?
Can't see jack.
Włączę dla was to. Google. Będziecie lepiej widzieć.
Head down to the service bay.
O, przekąska. Skupmy. Czy troszkę życia nam się bynajmniej odnowi.
Okay, we've got the power down, which means the gate's unlocked. But now you're going to have to raise it yourself.
To będziesz potrzebowała czegoś dużego, albo unieść te drzwi, tylko że to nawet nie jest duże. X D. Ciekawe jakby nie było klawiatury numerycznej. O. To byśmy nawet nie zrobili tej od Raidera z tym wózkiem. Num osiem, które to było? To chyba. Dobra. Ale Jezu, jakie to są te te, te takie dziwne te na tym tym.
Roll protocol. Now it's time for us to do our part. Try to stay close. Okay, team.
Nie wiem jak to się nazywa.
I've gone over the layout to this place so I know it back to front. Everybody follow me.
Everybody's on follow me. Kurde.
Damn! The devious bastards have changed the layout. Don't Worry, I'll take the lead, boss. Good idea. Everybody, follow him.
Ten woźny taki porąbany trochę. Została ci siódma minuta?
Get your on, man.
Chyba ta. Dobra, i zaczyna się. Kurde, minigun.
Good.
Minigun. Teraz na mnie nie podskoczycie, wy kurde. Co sobie myślicie, ludzie? Kurde, co wy? Co wy sobie myślicie w ogóle? Kurde. Ciekawe jak to jest w prawdziwym życiu lub w G T A pięć, też można to użyć, miniguna w łeb dostać. Nie wiem, bo chyba jakby się z, z tyłu peda w G T A pięć, no to on by chyba uciekł, bo by słyszał miniguna. A tamten tak ze ściany strzał, ciekawe jak to się robi.
I'll find out to the right. Hey, I was just about to say that. Sorry.
Tak samo można gardę w ogóle zrobić, ale tak dziwnie.
Not sorry now, everybody. Stay alert. Oh, yeah.
Bo nie pamiętam.
Stay alert.
Ale nie pamiętam jak.
Rhino don't notice, huh? Okay, we'll set the charges while you watch the door.
Okay. Hey, I'm on it.
Hurry it up, gentlemen. They know something's wrong. Someone else is in the system.
Hey, what's the problem?
Somebody's trying to bring the emergency generators back up.
Jezu. Przecież potrzebuję mnie w systemie, tylko że... No, patrzcie to!
Okay, I'll head back up to the generator room and shut them down for good.
No i teraz dopiero mogę. Jezu, jaki bezsens. No tak to jest, gdy się znam na pamięć G T A i w ogóle. O fuck! Eee, tu. Tu. Dobra. Wybuch. Był wybuch, był wybuch, był wybuch.
Everybody take cover! Oh, shit. Where do I... Where do I go? Fire in the hole!
Szkoda, że to jest jedyny ten, że jedyny napad.
Okay, people, blow up the cat.
Dobra, tam mamy pancerz, to możemy iść.
Good.
Carl, you've got mafia gorillas coming to the vault.
Goryle mafii. Co ma do tego Berkeley?
Okay, then we about to have some fun.
No, mafia. Oni ich, oni, ich na ulicach nie można spotkać, ich można tylko w tym. Ich można tylko y, w kasynach. To jest dziwne.
Okay, team. Just how we Two by two.
Bo w San Fierro i w Los Santos są te gangi, a właśnie w L V nie ma.
Everybody follow Carl.
Los Venturas.
Kurde. Mamy minigana. Minigana w ogóle nie, się nie przeładowuje nigdy chyba, nie? O, Zero czeka.
I've unloaded the police bikes. Everybody in. You two, change into your police uniform.
Załóżcie mundury, no i teraz wyglądają typowo jak policjanci. W ogóle cztery motory mieliśmy zdobyć, a dwa są tylko do ucieczki, nie? Także no... Dobra. Można chyba już dzień koka.
Okay, C J, you're on your own now.
Time to show these motherfuckers what's happening.
Carl, would you like me to talk you through to the roof?
Anything that help, man. Oh, what happened?
Damn you, Berkeley. Damn you!
Ah, come on, man. Talk to me.
Now head through the casino to the elevator to the far side. Take the elevator all the way to the roof.
Dobra. Dobra. O, ten ma dwa. Dwa pistolety, to jest kozak. W ogóle my pistolet z tłumikiem dostaliśmy w tej misji? Czy on był taki ten... Dobra. Koniec minigana już. Na dziś. Raczej. Mm, wkurzasz mnie, samolociku. Wiesz? Niestety, ale muszę jednak minigana użyć dzisiaj jeszcze. Co tu się odpieprza? Ty tylko ty mi nie spani na mordę. Oni mi spani na mordę, skurwysyn. Kuźwa. Nie! Mówiłem, że mi spanie na mordę. A to jest zamiast noktowizora chyba spadochron. O Jezu. Ja nie wiem, czy ja to chcę robić. Tego, tych ze snajpy trzeba zdjąć najlepiej. Kurde. A poczekajcie. Mm. A czy możemy na przykład... Fuck! Nie! O dobra. Dobrze. Dobrze jest. Dobra. Nie, nie dolecimy tam chyba. Dobra, srać to. Yy, ja mam pytanie takie. Co jest?
I
O Jezu. Wyłączyłem chyba spadochron. Czekajcie, wich... Spawn Vehicles, nie? Jest! Jest chyba. Planes i Helicopters, jest, dobra. Policyjny śmigłowiec telewizji, Sea Sparrow, Leviathan, Maverick. Co bierzemy? Myślę, myślę, że śmigłowiec telewizji bierzemy.
You ain't scaring me, and you ain't stopping me.
Fajne jest to, że akurat, że akurat pojazdy mają swoją nazwę, ale polską, nie?
Your life long.
Bo ogólnie no to widzicie. We, we, weapons, wanted level, vehicle, spawn i w ogóle. No to widzicie, no to to jest akurat angielskie, ale widzicie, ale tutaj jest już po polsku. Także to jest fajne. Śmigłowiec telewizji trudno zdobyć. Ale da się, w pewnym sensie. Lepiej go uszkodzić, wtedy na przykład czołgiem go popycha do hangaru lub nawet do garażu. Bo do garażu też się da. Najlepiej w S F. Ja tak robiłem z policyjnym y, tym. Bo ja chciałem Michelle w, y, do policyjnego y, tego helikoptera. I y, zawsze wtedy uszkodziłem z y, tego ten, a policyjny śmigłowiec. Wtedy czołgiem go popychałem do garażu. Widzicie tą gwiazdę tam? Piękna, nie? Gwiazda. Ciekawe, co z nią chodzi. Jeśli to w ogóle jest gwiazda. Ile trwa? O kurde, dwadzieścia minut. Dobra, ale myślę, że się powinno udać. Jak mi wywali teraz, to się wkurzę. Zawsze to gadam odcinku, jak mi wywali. No bo ja nagrałem telefonem i nigdy nie wiadomo, nie? Teraz nie wiem, czy nagrać z G T A pięć, czy już zrobić koniec kolejki. Chyba zrobię G T A pięć, co? Odcinki teraz. Przełączę się na Xboxa, którego tu mam. I chyba sobie podłączę po prostu G T A tego. I włączę sobie G T A pięć.
Zero, where you are?
O, a ten w ogóle go walnie, nie wiem czemu.
It just kind of came out. So, you watching, you idiot?
No właśnie.
C J, calm down. You better take me home, C J.
Lepiej zawieź mnie do domu, C J. Ale gdzie jest twój dom w ogóle? Kasyno to jest chyba twój dom. Misja wykonana. No to widzicie, napad jest zrobiony. Jedyny. Salvator, dzwoń. O, dzwoni. Dawać. Posłucham sobie.
Sup?
You two-bit backstabbing piece of eggplant shit.
<laughs>
Salvatore, nice to hear from you too.
You're dead. Your friends are dead. Your family's dead.
I'm gonna fuck you up and your children and your grandchildren.
Well, it's been nice talking to you, but uh, I got some money that needs spending on some expensive trash. So if you excuse me.
You're dead. Dead.
Czemu on gadał, że wnuki w ogóle? Skoro on chce go zabić, no to jak wnuki? W ogóle, czemu ci ludzie dosyć często tak uciekają? Ja nie wiem, o co tu chodzi. Dobra. Komentujcie. Kurde, znowu. Kiedy ja się tego nauczę? Oceniajcie, udostępniajcie i wiecie co dalej. Narka.